Dzień dobry, dzień dobry, mili Państwo. Mamy dzisiaj cudownie wiosenny dzień tej zimy. Stwierdziłam więc, że naładowana pozytywną energią nagram również pozytywny filmik. Będzie on dla mnie bardzo przyjemny, bardzo miły. Mam nadzieję, że Wy również dobrze spędzicie czas. Będzie o autorach, o tych ulubionych, o tych, którzy przychodzą mi na myśl, kiedy ktoś pyta mnie o książki, do których wracam, o książki, które są ze mną, zostały ze mną na dłużej, mam je cały czas w pamięci i o takie tytuły, po które po prostu sięgam w ciemno. Po tych autorów sięgam w ciemno. Oni są sprawdzeni, to nie będą autorzy, których przeczytam jedną czy dwie książki, ale raczej więcej pozycji. Dobra, wszystko mamy wyjaśnione. Mam nadzieję, że światło jest ok. Bazuję głównie na tym dziennym, ponieważ korzystam właśnie z tej niesamowitej aury za oknem. Weźcie sobie coś do picia i lecimy. Zmieniłam troszeczkę kadr, mam nadzieję, że wszystko jest ok. Słuchajcie, zacznę od tego, jak dobierałam autorów. Usiadłam sobie z zeszytem, z długopisem i stwierdziłam, że wypiszę sobie tych autorów, którzy przychodzą mi do głowy. Nie chodziłam za bardzo po mojej biblioteczce, nie sprawdzałam, nie szukałam, tylko faktycznie usiadłam i spisałam te nazwiska, które przychodzą mi do głowy. Na początku zamysł był taki, żebym, ponieważ mam tutaj dziewięć nazwisk, żeby uporządkować je od tego najgorszego z najlepszych do tego najlepszego z najlepszych. Natomiast później stwierdziłam, że to są tak różni autorzy, że oni dają mi zupełnie co innego, że ich książki są od, do siebie tak niepodobne momentami, że byłoby to mocno krzywdzące, a ja nie jestem w stanie wśród tej dziewiątki wybrać faktycznie tego autora najulubieńszego z ulubieńszych, więc yy, totalnie przypadkowa kolejność. Zaczniemy sobie od y, autora, od nazwiska, którego raczej się po mnie nie spodziewacie, <laughs> ponieważ y, ostatnio po jego książki nie sięgam za często. Natomiast ja mam tak ze Stephenem Kingiem, ponieważ o nim właśnie mowa, że my jesteśmy jak tacy przyjaciele z dawnych lat. <laughs> Przyjaciele tacy dobrzy, najlepsi przyjaciele z dawnych lat, którzy mogą się nie widzieć dwa, trzy lata, cztery, ale kiedy się spotkają, mają sobie znowu wiele do powiedzenia. I właśnie taką relację mam z książkami Stephena Kinga. W ten sposób do nich podchodzę. Ostatnio nie sięgam często po Stephena Kinga, natomiast w momencie, kiedy do niego usiądę, kiedy faktycznie spotkamy się po jakimś czasie, to jego książki sprawiają mi niesamowitą frajdę i dają mi niesamowicie dużo. Właśnie od tego autora zaczęła się moja przygoda z horrorem, więc za to będę mu zawsze wdzięczna. Poza tym, ten, kto lubi Stephena Kinga, ten, kto sięga po jego książki, ten, kto cokolwiek czytał, wie, jak on pisze i wie, za co go można lubić. I ja go właśnie za to wszystko, za co można, lubię.
Drugi tytuł, który sobie wypisałam, to Daphne du Maurier. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam nazwisko. Jej książek przeczytałam trochę. To jest tak, <laughs> że w momencie, kiedy myślę, że już jestem na bieżąco z autorką i zamawiam sobie ostatni tytuł, który mi został na liście, zawsze wychodzi jakaś premiera. W tym momencie nie jestem na bieżąco, zostały mi do nadrobienia dwa tytuły. Jeden to Generał i Panna, a drugiego niestety nie pamiętam, okładkę Wam wkleję. To są dwa tytuły, które mi zostały, natomiast wszystkie inne wydane w tej nowej odsłonie w Polsce przeczytałam. No i co? No moja ulubiona, no i tutaj się waham, <laughs> waham się, ponieważ mam dwa ulubione tytuły Daphne du Maurier. Pierwszy z nich to Rebeka oczywiście, od tej książki zaczynam i to jest Strzał w dziesiątkę. Jeżeli jeszcze Rebeki nie czytaliście, to ten tytuł będzie dobry na początek. Natomiast uwielbiam również moją kuzynkę Rachelę. Uwielbiam, naprawdę, bardzo lubię ten tytuł. On mi sprawił dużo frajdy, dużo przyjemności, jest niesztampowy, jest wyjątkowy. I jeżeli bym miała wskazać jeden ulubiony, no to nie wiem, nie wiem. Te dwa, te dwa na równi są moimi ulubionymi tytułami. Natomiast doceniam również Kozła Ofiarnego. Bardzo podobała mi się również Zatoka Francuza, chociaż gatunkowo nie jest to moja książka, ale sama historia i sposób, w jakim pisze autorka, sprawiły, że faktycznie bardzo miło ją wspominam. Trzecie nazwisko i tutaj już zaskoczenia raczej nie ma. Ten, kto mnie tutaj ogląda, ten, kto mnie obserwuje również na Instagramie, na który Was bardzo zapraszam, ten wie, że książki pana Stefana Dardy uwielbiam bardzo, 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 <laughs> bardzo. Uwielbiam Dom na Wyrębach. Uwielbiam. To jest jedna z tych książek, które polecam w ciemno, ale również Cymanowski Młyn i druga część, czyli Cymanowski Chód, jest warta polecenia. Czytałam również Jedną krew i zaczęłam Czarny Wygon. Jeszcze go nie skończyłam, ponieważ mam go w takim topornym, grubym wydaniu, takim jednym tomiszczu, a ja nie lubię takich wydań. Zorientowałam się, kiedy już kupiłam, że jednak przypomniałam sobie, bo wiedziałam wcześniej, natomiast przypomniałam sobie, że nie lubię w momencie, kiedy już był na mojej półce, już zaczęłam czytać, no więc trudno. Dlatego właśnie jeszcze nie przeczytałam całości cyklu, ale chcę to nadrobić w tym roku. Pan Stefan Darda, czyli styl gawędziarski, styl, który ja bardzo lubię, styl opisowy i pióro, pióro, które straszy. Tak mogę powiedzieć. Pani Izabela Janiszewska. Tutaj dużo nie trzeba mówić. Odsyłam Was do podcastu, mojego pierwszego podcastu o Nocy kłamstw tej autorki. Ta książka nie podobała mi się aż tak bardzo jak inne tytuły, natomiast doceniam ją i wiem, dlaczego może się podobać i wiem, komu się spodoba. Dlatego jest, jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was do wysłuchania, podlinkuję Wam tę recenzję.
Przed sobą mam trylogię, czyli mam Wrzask Histerii, Amok i kiedy to nagrywam, już została zapowiedziana kolejna książka, która jest, z tego co mi wiadomo, luźno powiązana z serią, natomiast nie jest to tom czwarty, więc możecie, możemy <laughs> ją czytać bez znajomości tych wcześniejszych tytułów. Natomiast w tym roku i tak bym chciała zamknąć sobie, rozpocząć i równocześnie zamknąć od razu całą tą serię, więc ja najpierw to zrobię, a dopiero później sięgnę po dalsze losy Larysy chyba. Chyba tak ta bohaterka ma na imię. Pani Tudor. Możecie nie wiedzieć, o kogo chodzi, wklejam Wam okładkę Kredziarza, teraz na pewno <laughs> już e, wiecie. E, słuchajcie, to jest autorka, którą ja bardzo cenię za kreację bohaterów, za to, że oni są wielowymiarowi, za to, że potrafi mnie zaskoczyć, że zakończenie zawsze ma jakiś taki fajny smaczek na końcu, który splata całość, który dodaje jeszcze tego właśnie sznytu, który ja bardzo lubię. Książki autorki zostawiają mnie zawsze z takim poczuciem, że ja tam sobie muszę pewne rzeczy przemyśleć i bardzo w to, to w książkach lubię. Jestem mniej więcej na bieżąco. Nie czytałam zbioru opowiadań autorki i okładkę Wam wkleję i jeszcze jednej książki okładkę również Wam wkleję, bo tytułu nie pamiętam. I teraz właśnie, nagrywając ten filmik, uświadamiam sobie, ile książek chcę jeszcze przeczytać i że faktycznie sięgałam w zeszłym roku po te nowości, po te tytuły najnowsze, a zapominałam o tych moich ulubieńcach i w tym roku pora to zmienić. Podobno jest tak, że albo się lubi Stephena Kinga, albo się lubi Grahama Mastertona. Słyszałam takie plotki. Ja bardzo lubię obu. Nie mogę stwierdzić, który jest lepszy. Graham Masterton to kolejne nazwisko na mojej liście. Fanką autora stałam się na dobre dopiero w zeszłym roku, ponieważ wtedy sięgnęłam po Valhallę, którą się zachwyciłam. No a później już nadrabiałam to, co tylko mogłam i to, co wpadło mi w ręce. Tych tytułów Grahama Mastertona, spod pióra Grahama Mastertona w zeszłym roku przeczytałam całkiem sporo. Nie pamiętam, ile to było, natomiast no, królował <laughs> na mojej liście. W tym roku jeszcze niczego nie przeczytałam Grahama Mastertona, natomiast wiadomo, to się zmieni. Grady Hendrix. I to jest autor, którego polubiłam za książkę, której tytułu nie pamiętam. Klub Zabójców Wampirów? Klub Książki? Nie, jest w innym pokoju. Dobra, nieważne. <laughs> Wkleję Wam, wkleję Wam okładkę. E, za tą książkę go polubiłam i później poszło. Bardzo lubię za klimat, bardzo lubię za podejście do tematu, podejście e, trochę inne, zabranie tych prostych motywów, tych motywów znanych, tych motywów lubianych i troszeczkę tam pomieszanie po swojemu. Ostatnia książka wydana w Polsce, czyli Jak sprzedać nawiedzony dom, nie przypadła mi do gustu. Natomiast inne książki autora bardzo lubię i bardzo polecam. I ostatnie dwa tytuły. Troszeczkę położę je koło siebie, ponieważ są to dwie autorki, dwie autorki thrillerów. Mowa tutaj o Ruth Ware oraz o Fridzie McFadden. Ja wiem, że jedna, jak i druga mają lepsze i gorsze książki, lepsze i gorsze momenty. Natomiast y, lubię je za to, jak te książki mnie wciągają. Te autorki dają mi rozrywkę, dają mi zapomnienie od tego, co codzienne i po prostu w tych historiach się płynie. Od jednej, jak i od drugiej, od drugiej nie sposób jest się oderwać. Moje ulubione. Jeżeli chodzi o Ruth Ware, to zdecydowanie Pod kluczem. Mam do niej bardzo duży sentyment. Natomiast również lubię bardzo Kobietę z kabiny dziesiątej. Jest to super ciekawy tytuł i naprawdę warty polecenia. Jeżeli chodzi o Fridę McFadden, to zdecydowanie Pomoc domowa jest tutaj moją ulubioną książką, ale również druga część daje radę. Niezwykły sentyment mam do Zamkniętych drzwi, które zaczęły moją przygodę z tą autorką. I to wszystko na dzisiaj. Dziewięć nazwisk, dziewięć autorów, do których bardzo lubię wracać i których bym chciała czytać jak najczęściej. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, który autor jest Waszym ulubionym, do którego lubicie wracać. Życzę Wam miłego, słonecznego dnia, dobrego humoru. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!